Sprawdzamy, kto wie więcej o odchudzaniu.
Co ma więcej kalorii na etykiecie? Puszka Coca-Coli Zero czy puszka Pepsi Max?
Coli zero.
Pepsi Max ma więcej kalorii.
<laughs> Ale odważny, ja nie znałem odpowiedzi i wziąłem na wyczekanie.
Ja też nie.
Ja na ryzyko, nie?
Jakie BMI według WHO wskazuje na otyłość trzeciego stopnia?
Powyżej 40.
Wymień makroskładniki od tego z najwyższym efektem termicznym pożywienia.
No to
Białko,
Białko.
białko, węglow...
węglowodany, tłuszcz.
No, tłuszcz.
Pierwszy byłeś, brawo.
Ale to jest nasz...
Odpłacił się.
Post przerywany odchudza efektywniej niż standardowa dieta.
Nie.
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 <laughs>
O Jezu, ale...
Aaaa. No nie fair.
Ile powinno trwać optymalnie farmakologiczne leczenie otyłości?
Ty trzeba.
Powiedz.
Minimum 12 miesięcy.
Do osiągnięcia...
Tak.
O!
Nie ma znaczenia jaki lek na przykład?
Co ma więcej kalorii w 100 gramach? Aspartam czy ksylitol?
Ksylitol.
Ksylitol.
Aspartam. 400 kalorii na 100 gramów kontra 240 kalorii w ksylitolu.
No tak.
Farmakologiczne leczenie powoduje większą redukcję masy ciała niż modyfikację stylu życia. Prawda?
Tak.
Dobrze, prawda. O ile procent trzeba zredukować masę ciała u osób w stanie przedcukrzycowym, żeby zapobiec rozwojowi cukrzycy?
10.
10%.
5%.
No ja bym powiedział, że ja bym to potem zweryfikował na taśmach. A jeżeli ty chcesz nam zadać jakieś pytanie, to przyjdź 2 września o 20 na największego dietetycznego live'a w historii.